W rehabilitacji stomatologicznej w problemie stawów skroniowo-żuchwowych ważne jest, aby odpowiednimi technikami przywrócić pełny zakres ruchomości stawów oraz ich prawidłowe funkcjonowanie bez bólu, trzasków czy ograniczeń ruchomości. Film przedstawia wybrane techniki, takie jak rozluźnianie mięśniowo-powięziowe w obrębie twarzy czaszki oraz szyi, m.in. mięśnia żwacza, powięzi szerokiej, mobilizacje ślizgowe oraz trakcyjne, które mają na celu wyeliminowanie zaistniałych restrykcji oraz odzyskanie prawidłowej ruchomości w stawie. Należy pamiętać, że na prawidłowe funkcjonowanie stawu skroniowo-żuchwowego mają wpływ nie tylko lokalne struktury oddziałujące bezpośrednio, ale również takie obszary jak odcinek szyjny kręgosłupa, obręcz barkowa czy postawa ciała. Aby kompleksowo pomóc w tego typu problemach, należy spojrzeć na problem globalnie.